Jak według byłego prezydenta Karol Nawrocki wykorzysta słabość koalicji?
Ale chcę zwrócić uwagę, że jeżeli pan prezydent Nawrocki będzie chciał skutecznie pomagać w zdobyciu następnych punktów przez Prawo i Sprawiedliwość, no to on sobie nie może pozwolić na zbyt ostrą grę antyrządową, bo się skompromituje i pośrednio skompromituje także i Prawo i Sprawiedliwość. To można politycznie wykorzystać po to, aby zrobić, przeprowadzić przez proces legislacyjny cały szereg dobrych rozwiązań ustawowych. I odwrotnie. Wszyscy tak specjaliści mówią, że zagrożeniem tego konfliktu prezydenta z rządem może być to, że prezydent wykorzysta swoje prawo do inicjatywy ustawodawczej, zgłaszając różne ustawy, które będą kompletnie od czapy, jeśli chodzi o uwarunkowania finansowe, że będą nie, nie brały pod uwagę żadnych uwarunkowań równowagi finansowej państwa i tak dalej. Tu też jest sposób na pana prezydenta. No to w rękach parlamentu będzie to, jak długie vacatio legis z takim ustawą się, tak powiem, przypisze. Można równie dobrze zrobić taką ustawę, którą pan prezydent chciałby zniszczyć finanse publiczne, ale powiedzieć, proszę bardzo, za trzy lata vacatio legis będzie długie, za trzy lata wejdzie, niech się pan prezydent i Prawo i Sprawiedliwość zastanowią, czy im się to opłaca.